Dzień dobry, witamy ponownie na drugim treningu skierowanym do dzieci. Trener Jarosław Knopik i zawodnik Warmii Energa Olsztyn
Adam Konkel. Witam.
Przygotowaliśmy kilka prostych ćwiczeń dla najmłodszych. Zaczniemy jak zwykle oczywiście od rozgrzewki. Adam. Piłkę trzymamy na stole. Przechodzimy do takiego marszu i nie, piłeczkę będziesz miał w dłoni. Ze stołu bierzesz raz do lewej ręki i unosimy kolanka 30 sekund. Kładziesz znowu na stół i bierzesz prawą. Więc zaczynamy. Tak. I dokładnie prawa ręka, lewa noga do góry. Tak. Nie, nie, nie. Cały czas masz prawej dłoni. Tak jest, tak jest. I 30 minut. 30 sekund. Odkładamy piłkę po 30 sekundach. Znowu do drugiej dłoni i w drugiej dłoni piłkę trzymamy i znowu idziemy przez 30 sekund. Ok, teraz kolejne ćwiczenie. Bierzesz piłkę ze stołu, prawą dłonią przekładasz do lewej, do prawej, do lewej, do prawej, czyli w każdej dłoni masz po dwa razy i prawą dłonią starasz się przetoczyć piłkę, obiegasz sobie z lewej strony i tą piłkę łapiesz i wracasz sobie do pozycji wyjściowej. Tak, przekładamy, tak, tutaj normalnie idziemy, nie, ale możesz już bez podnoszenia kolan, tak. Po dwa razy prawą dłonią toczysz, łapiesz i wracasz sobie na miejsce i znowu. W lewą dłoń, tak, w lewą dłoń i lewą toczymy, łapiemy i wracamy. Jeszcze po razie. Prawa dłoń, z lewej strony obiegamy i wracamy. Ok, następne ćwiczenie. Bierzemy piłkę ze stołu oburącz do przysiadu. Wykonujemy 3 przysiady i potem, mając piłkę w lewej dłoni, z prawej strony staramy się przejść pod stołem i wracamy i potem to samo robimy w drugą stronę. Czyli oburącz, 3 przysiady. Tak, raz, dwa, trzy. Piłka w lewej dłoni. Tak, niziutko staramy się przejść. Dokładnie. Znowu piłkę odkładamy, łapiemy oburącz, 3 przysiady.
Piłka w prawej dłoni, przechodzimy pod stołem. Ok. I kolejne ćwiczenie będzie polegało teraz na tym, że tą piłkę chwytamy, oburącz podrzucamy do góry i w powietrzu staramy się złapać. Raz w prawą rękę, raz w lewą i jak złapiemy raz w prawą, raz w lewą, to z tą piłką obiegamy stół, trzymając tą piłkę jednorącz. Czyli tak, podrzucamy, łapiemy, przebiegamy i to samo znowu. Oburącz podrzucamy, w jedną łapiemy i w drugą stronę obiegamy. Jeszcze po razie. Tak. Dokładnie. Dziękujemy bardzo za ten krótki elementarz ćwiczeń. Pozdrawiamy i do następnego razu.